Sponsorem relacji jest Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.
Pierwszy mecz trzeciej fazy mundialu dowiódł, że grupa śmierci w pełni zasługuje na swoją nazwę. Choć zwykle autokary z siatkarzami przyjeżdżają pod halę w tym samym czasie, tym razem Brazylijczycy przybyli wcześniej, kontynuując w ten sposób psychologiczną wojnę z Polakami. Jednak biało-czerwoni wychodzili ze swojego autokaru na dużym luzie, a pod łódzką Atlas Areną gromadziły się tłumy kibiców, głównie polskich. Polska! Biało-czerwoni! Ale też brazylijskich. Siatkarski dreszczowiec zaczął się 25 minut po 20. Z wracającym do pierwszej szóstki Winiarskim Polacy w świetnym stylu wygrali pierwszego seta. W drugim Winiarski opuścił parkiet.
Michał tłumaczył to tym, że była psychiczna blokada jednak. To wszystko się działo w głowie, jednak ta kontuzja jest świeżutka. To właściwie 2 dni temu to ledwie mógł chodzić.
Polacy przegrali drugiego seta po walce, a trzeciego...
Tego seta zdominowali całkowicie, no, kontrolowali od początku do końca, jakieś tam pojedyncze akcje wygrywaliśmy, ale nie miało to większego znaczenia na pozostałą część seta.
Jednak od czwartego seta biało-czerwoni grali koncertowo.
Przed czwartym setem powiedzieliśmy sobie, że będziemy grać tak, jak to by był ostatni, każdy punkt by był ostatni na tych mistrzostwach. I tak zagraliśmy i to było widać, jak się cieszyliśmy po każdej akcji, po każdym punkcie.
Po raz kolejny okazało się, że na kłopoty Możdżonek.
Z Pawłem Zagumnym praktycznie przez cały mecz tak się zastanawialiśmy, co by zrobić, jakby zagrywać w określoną strefę boiska. Ciekawe, jak wtedy ich rozgrywający sobie poradzi z takim przyjęciem. Nie poradził sobie.
Wszyscy się śmiali, nawet na Twitterze była dyskusja, dawać tego Możdżonka, wyjeżdżać z Możdżonem. Możdżon kapitanie prowadź. No faktycznie, tak się składa w tych meczach tiebreakowych naszych, że kiedy się pojawia Marcin Możdżonek, sytuacja zaczyna się zmieniać.
Polacy znowu świetnie znieśli nerwową końcówkę.
Ja myślę, że nas budują te kolejne zwycięstwa w tiebreaku. To nie jest tak, że to gdzieś tam się może wypracuje coś, po prostu każde takie zwycięstwo czujemy, że możemy wygrać i to nam pomaga.
Nerwowo nie wytrzymali Brazylijczycy, którzy zignorowali pomeczową konferencję po pierwszym od 44 lat mundialowym zwycięstwie Polski nad ich zespołem.
Trener Rezende tłumaczył to tym, że musi przygotowywać zespół do jutrzejszego meczu, natomiast jego syn, który pełni rolę kapitana, stwierdził, że nie przyjdzie na znak protestu w związku ze zmianami w regulaminie dotyczącymi dni rozgrywania spotkań. No, dziwne zachowanie, nie ukrywam, że no właśnie można powiedzieć skandaliczne.
Po pierwszym meczu w grupie śmierci na jej szczycie znajduje się Polska. Z Łodzi Marcin Wyrwał, Onet.
Sponsorem relacji był Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.